Cześć, hej, witajcie na moim kanale. Ci, którzy mnie choć trochę znają, to pewnie zastanawiają się, co ja robię w takim outficie. Czy jest może jakaś rocznica, miesięcznica? Co się w ogóle dzieje? Czemu ona jest tak odstawiona? Już Wam wszystko tłumaczę. Otóż w tę niedzielę, czyli za kilka dni, bo już 13 października, będziemy głosować w wyborach parlamentarnych. I tak sobie pomyślałam, że jest to świetna okazja do tego, aby porozmawiać sobie o political views, czyli o poglądach politycznych. I uwaga, nie będę tutaj mówić o moich poglądach politycznych, bo to nie czas i nie miejsce, ale chciałabym Was zapoznać ze słownictwem angielskim, dzięki któremu możecie mówić o Waszych poglądach politycznych. Mam nadzieję, że ta lekcja przyda Wam się i będziecie zadowoleni. To co, lecimy z tym koksem? Lecimy.
Let's do it!
No dobra, lecimy z tym koksem. Oto moja pomoc dydaktyczna, a właściwie scena polityczna, spektrum polityczne. Zrobiłam takie piękne rozgraniczenie między lewicą a prawicą, a centrum. I tutaj jeszcze mamy takie dwa inne słówka, ale to zaraz do nich wrócimy. Tak jak widzicie, tutaj na zielono mamy lewicę. Lewica to po angielsku left wing. Wing, czyli skrzydło. Left wing. Lewica. Lewicę możemy rozdzielić na far left, czyli taka skrajna lewica, center left, czyli centro-lewica. I podobnie sytuacja wygląda z prawicą, czyli right wing. Right wing, prawica. Mamy center right, czyli taka centro-prawica i far right, czyli skrajna prawica. I po środku mamy centrism, czyli centrum. Tutaj zrobiłam takie rozdzielenie. Center, zapis brytyjski, który jest też aktualny w Kanadzie, w Nowej Zelandii, w Australii. I center, tutaj dwie literki się zmieniają w Stanach Zjednoczonych. Taki jest właśnie zapis. I jeżeli chodzi o centrum, sytuacja wygląda bardzo podobnie. Mamy center left, czyli taka centro-lewica, radical center, czyli radykalne centrum i center right, czyli centro-lewica. I teraz Jak popatrzycie sobie na tą pionową linię, mamy takie słówko jak communitarian. Communitarian, czyli taki pogląd skierowany na społeczeństwo. Ja tutaj zapiszę community. Community. A liberal jest to pogląd bardziej skoncentrowany na jednostkę, czyli na individual. Individual. I teraz, jeżeli jesteśmy przy left wing, czyli przy lewicy, ale w stronę communitarian mamy social democracy, tak? Czyli socjaldemokrację. Po tej stronie, czyli bardziej w stronę individual, czyli jednostki, mamy social liberalism, czyli socjalny liberalizm. Po tej stronie, czyli right wing, prawicy, ale bardziej w stronę communitarian, mamy oczywiście conservatism i w stronę liberal, ale cały czas right wing, czyli prawicy, mamy, i tutaj pewnie język mi się poplącze, <laughs> libertarianism, czyli libertarianizm. Bardzo ciężko się wymawia. I wiele z tych słów znacie oczywiście w języku polskim. Są to internacjonalizmy zbliżone bardzo do tej angielskiej wymowy, tak? Więc bardzo prosto jest znaleźć równoważnik w języku polskim. I tutaj jeszcze podałam Wam kilka przymiotników, kilka rzeczowników związanych z poglądami politycznymi. Na zielono macie rzeczowniki, na czerwono macie przymiotniki. I tutaj dodałam Wam extremism, extremism, czyli ekstremizm. I ktoś może być extremist, czyli takim ekstremistą. Radicalism, czyli radykalizm. Ktoś może być radical, tak jak szampon, radykalny, radykałem. Moderate, czyli taki ktoś o umiarkowanych poglądach politycznych. Progressivism, czyli progresywizm. Progressive, czyli progresywny. Liberalism, czyli liberalizm oczywiście. Liberal, czyli liberalny. Conservatism, konserwatywny. No, przepraszam, konserwatyzm, Konserwatyzm i conservative, czyli konserwatywny. Mam nadzieję, że po tym odcinku już w prosty sposób będziecie w stanie mówić o Waszych poglądach politycznych w języku angielskim. Jeśli chcielibyście się dowiedzieć, w którym miejscu znajdujecie się na tej właśnie scenie politycznej, na tym spektrum, to bardzo serdecznie zapraszam Was do wzięcia udziału w quizie. Link do niego zamieszczę na dole pod tym filmikiem. Istnieje wersja polska, ale też angielska. Bardzo Was zapraszam do wypróbowania tej angielskiej wersji. Możecie też spróbować polską wersję, a potem angielską, no, w zależności od tego, na jakim poziomie językowym jesteście. Pamiętajcie, żeby iść głosować. Mam nadzieję, że każdy z Was pójdzie w tę niedzielę na wybory. Pamiętajcie, że jeden głos może zmienić wszystko. Liczę na Waszą obecność, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!